Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Magicka. Znowu z Peterem.
Witam was oto.
Tym... Tak, tym razem nagrywam frapsem, gdyż w poprzednim filmiku też było opóźnienie dźwięku, więc chyba tego nie chcemy. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z F P S-ami. Czy będzie się dało <laughs> grać, czy nie. No dobrze. No to rozdział czwarty. Jedzie.
Hasło.
Już wpisałeś hasło.
<laughs> Wiem.
Trzy, dwa.
Dwa, trzy.
Trzy, dwa. <laughs> Piotrek. <laughs> Nie oszukasz gry.
Saving the village of Dun.
Ale słyszę twoje dźwięki z gry. Ale słabo, dobrze jest jak na razie. Jeden F P S podczas ładowania to nie tak źle. <laughs> Mogło być gorzej.
Czekaj, to jest parówka.
No u mnie też jest parówka. W sumie to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie zdążyłem policzyć. <laughs> Jaki czad! Mój drewniany konik.
To jest konik z Lego.
Ty. Więcej F P S-ów jest y, z Frapsa niż Actiona. Uwierzysz?
No, dziwne. Jak konik ładnieje.
P!ter. Jeszcze sprawdzimy, jak się nagrywa te efekty. Mieliśmy sprawdzić, jak się nagrywa.
Ale tylko spostrzegłem na konie.
Dobra, chodź. Zrób jeszcze raz tako. I move, move, raz, dwa, trzy, test, raz, dwa, trzy, test.
Raz, dwa, trzy, test, raz, dwa, trzy, test.
Dobra. I cięcie, sprawdzimy, jak się wszystko nagrywa. Słuchajcie, <clears throat> P!ter miał się nie bawić. Muszę ściszyć trochę efekty, więc zaraz do was wracamy w tym samym miejscu. Zapomniałem, że efekty mam w menu, więc... O, chyba jest lepiej. No.
<laughs>
Dobra, P!ter, idziemy. P!ter. Zgadnij, co robiłeś pod moją nieobecność. I dlaczego ja mam miecz ten? P!ter. <laughs> <laughs>
F, D, W, D, W, D. D, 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 D.
O nie!
Ej.
O, atakować ich, P!ter, atakuj ich! A stać, kto idzie, chuj?
Czekaj.
<laughs> Przychodzisz. Mogę się tu przespać. P!ter, skoro lubisz się tak bawić, to możesz tam postawić miny koło nich.
<laughs> Oj.
No postaw. <laughs> Fajerwerki. <laughs> Czy to człowiek? Czy to samolot?
Oj.
<laughs> Nie ten czar.
<laughs>
Nie! Pojedynki jeszcze będą, P!ter. Dobra, chodź, bo się już z- za bardzo tego śpimy. Chodź do mojego łóżka, P!ter.
Dobrze.
O, o, ale wydajesz odgłosy. O tak.
Och, och.
O, o, o.
Och.
No nie! Kto się włamał?
Hał, hał.
Ja ci dam! Won mnie stąd!
Hmm.
A nie, to ty. <laughs> Wychodzimy. P!ter, chyba to był koniec świata. Meteoryt w nas wcelował. Co się stało? Atakują nas! Atakuj! O shit! Ogniem ich, ogniem, pamiętaj. Ich to tylko ogniem.
To S F.
No to ja już ich załatwiłem, no. <laughs>
O, drzwi.
R Q A S S, właśnie. Trzeba sobie wziąć na mieczyk. Idziemy dalej.
Dobra. Czekaj, drzwi może otwarte.
P!ter! P!ter, bo to będzie trudne, chodź tu! Rób to.
Dobra, weź.
Już? Ho! Giń! I co teraz powiesz? P!ter dosiadł cię. Jeszcze ich tu naj... <clears throat> Naszło. O shit, P!ter. Idziemy pod osłonkę.
Oj.
Jak, jaki trójkącik. <laughs> Rób to.
Komba. Oh yeah.
O tak, P!ter. Lubisz to. P!ter, nie wzmacniaj tego.
<laughs> Ninja! Ziutek, to ty! <laughs> To ty! Coś wisi w powietrzu, P!ter.
Co wisi?
No ty masz antenkę.
A.
Rozumiem. Rozumiem. P!ter, przy, przeczytałeś to wszystko?
Nie.
Za, bo ja zapomniałem. Nie.
Czy... Ej no.
<laughs> Dawaj, atakuj. P!ter. Atakuj ich.
A przecież tam nikogo nie ma.
No jest, zobacz.
No to daj mi wyjść, nie, bo nie dociągnę tam.
A teraz tu idą. Damy mu radę. Tobie też dam radę.
Tak.
No. Czyli frapsem jest teraz lepiej nagrywać trochę.
<laughs>
Myliłem się do co do Akrzyna. Uba, uba. P!ter nie ma. Tak też możesz. A masz!
Jakieś słabsze zrobiłem.
O nie, nie to. Idziemy.
Spalmy to.
Nie tędy droga, mój przyjacielu.
O. Tutaj.
Nie, idziemy. Na, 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 ob, na obkoło musimy iść.
Zamknięty. A. Ej, co, czemu spadłem? Widziałeś co? Weź cofnij, chodź cofnij się. Ej no.
Nie, nie widziałem tego. To tak jakbyś schodził trzy razy z jednego schodka w tym samym czasie. To była... It's a trap!
Yes! <laughs>
<laughs> Bo, kurde, nie ten, nie ten czar, ale dobra.
O Jezu. Tak.
Radzisz sobie?
Tak.
No dobrze, to ja ci pomogę tu. Zabiłem króla!
<laughs> Tak, zabiję go z noża. O, jaki jestem silny. Najlepiej wziąć wodę i potem lód. Ała.
P!ter!
To ty nie wybuchłeś. <laughs> Nic nie zrobić.
Kurde!
O fuck.
Ej, no leżę.
<laughs> P!ter <laughs> się popchnął.
Ej, no.
Wstawaj. <gasps> Tylko nie oni! <laughs>
Malubry Trider! Debative. O nie.
Mo! <laughs> Przewrócili go.
<laughs>
<laughs>
Przywoł, już nie, bo nie żyje.
Mogłeś mówić, przecież oni mnie tu biją.
Prędko. No prędko. Już po tobie.
Spokojnie. Mam jeszcze to.
No nie wiesz, czy coś. No przywołaj mi szybko, no. No weź, no.
Gówno mi zrobił.
Czekaj. On ma to i to. Weź sobie tu tarczę. Nie, nie to. O. Na to.
Wykończ go. Przecież ja go wykończyłem. Przy... I ciebie też przy okazji. Dobra, P!ter. Daliśmy mu radę temu. Ale zobaczysz, jak na filmie został przewrócony. On się odwrócił i się przewrócił przez nich.
<laughs> Nie, widziałem.
Nie widziałeś.
Widziałem.
Nie widziałeś, ja chyba lepiej wiem, czy widziałeś.
Nie wydaje mi się.
Nie, nie chodź tu, P!ter, tu jest strasznie, patrz. Wow, pamiętasz tutorial? Oj, sorry.
Ho.
Jesteś mokry.
Enciribiri.
Czemu oni mówią po niemiecku?
Enciribiri. No, ja też.
<laughs> Ja też.
Dzisiaj.
P!ter, chodź tu. No nie.
<laughs>
No. Nie, P!ter, umarłeś.
Aha.
Ja też umrę.
Umrzyłem.
Zostaw mnie, zboczeńcu. Dawaj.
Oj.
Brawo. Nie, nie, P!ter, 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 nie ma.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zginął jeden.
Dawaj no, wskrzesz mnie. To ja im dam radę, ty tarczy dawaj. Wskrzesz mnie no. P!ter.
Oj, nie to.
No P!ter, bo...
Oj. <laughs> Jak mi się fajnie majta kapturek.
Brawo. Ja, ja ich wzmacniaj, wzmacniaj.
Już nie trzeba.
Mój miecz. <laughs> P!ter!
Dobra, już oddaję go, no. No, chciałem tylko zobaczyć, co on robi.
To. Widziałeś?
Nie, nie widziałem tego.
Patrz. O, o takie coś, o.
No tak.
Logiczne.
Ej, chodź na chwilę, chodź na chwilę. Ej, chodź, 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 chodź.
Co?
O nie to. <laughs>
P!ter. <laughs> Dziękuję ci bardzo. Na, naprawdę mi pomogłeś.
Wiem.
Zgaś ten ogień, trzeba być strażą pożarną tutaj. E, tu już nie ma tekstur. Głupia lampa. Głupia lampa. No nie. O nie. Już P!ter, już, spokój.
Jest fajne takie maszynowa.
<laughs> Maszynówę to se znajdziesz. Chodź.
Oj. Eee, luba, luba.
Chyba mnie zamroziłeś, tak?
Nie, chyba nie.
Nie.
A chyba ty mnie zmoczyłeś. <laughs> Zmoczyłem się.
Nie. Trzeba było tyle nie pić.
O, księ...
<gasps> P!ter!
Płonę.
Dawaj go.
Ja płonę.
Książkę widzisz?
No wiem.
Dawaj go. Dobrze, zniszczyłeś mu jeden pancerz. Teraz drugi. Ale się odsuń, bo umrzesz trochę. Dobra.
Po co?
Te teraz jest golas, to dawaj go.
O fuck!
Ulecz się.
Ech.
Ej, a czemu ja prawie nie mam zdrowia, to tego nie wiem. Pewnie przez to.
Dobra, weź zamykaj.
Ja się odsuwam.
<laughs>
P!ter, no.
Już nie będę.
Ja też nie będę, wiesz? Już się ogarnij, dobrze? Ja, nie we mnie, okej? Nie we mnie. Ja chciałem wziąć. Pożoga!
Co to robi?
Nie wiem, a myślisz... Dawaj, bierz ich.
O.
Bierz ich. P!ter. Bierz ich. Brawo.
O, trzeba zrobić. <laughs> Weź zrób, weź pożogę, weź.
Ho!
Weź zrób pożogę.
Nie umiem. To jest niezniszczalne.
Nie, nie.
Którędy? Tędy, nie, to tędy chyba. Brawo.
Fuck. <laughs>
Nie, tędy też nie. P!ter.
Co ja się zrobiłem?
Nie tędy, nie tędy, to... Którędy w końcu, no. Tędy też nie.
No tędy.
A, no tak, racja. Dziękuję.
<laughs>
Umoczyłeś mnie.
Nie.
Nie, to dobrze.
Czekaj, y...
Muszę to zrobić. Przepraszam, chcę siusiu, mogę?
<laughs> Wymsknęło mi się.
<laughs> P!ter, to jest para. Patrz moje kości.
Jak ty tak szybko leczysz?
<laughs> Jestem mokry.
A, już masz prądu.
No. Nie to co ty.
A, że zginąłem.
Czekaj. A to jest nasz, to sorry, nie chciałem. A nie, to nie nasz. Bo wali w tarczę. <laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Chyba już nie trzeba tak. A nie, trzeba, trzeba. Patrz, ten go goni. <laughs> Nie może wcelować. No, to był nasz.
Dobra, chodź, wyjdź.
Już na pewno, tak? Kurde. Nie to. P!ter, miałeś się ogarnąć.
A, prądem.
Tak.
Prądem się, prądem. <laughs>
Już, spokój. <laughs> Ja mam świetny miecz, a ty nie. Dobra, uważaj, bo tu będą ci.
Dobrze.
To może teraz ty wstrzymuj, a ja atakuję.
Nie.
To foch. Foch. Hm. No tak. Lo- lo- logiczne. <laughs>
Patrz, umiesz tak? <laughs>
Nie! O, w mordę.
To...
P!ter, nie bij mnie! Znaczy się ci... No tak, chyba już po ptokach.
Żeś go rozłożył. Checkpoint! Dobra. Uważaj, uważaj.
Uważaj, uważaj.
Ej, ja tu wiem, co trzeba zrobić. Ty też pewnie. No wiesz, no, no ta maszyna.
Nie wiem.
Co ciągnie króla.
Nie wiem.
A on siedzi. <laughs> Bez skojarzeń małych dzieci. Fajnie. Czemu pomijanie nie działa?
Nie wiem, może ja muszę pominąć.
P!ter! Szyk obronny!
O, zginęłem. Prawie. <laughs>
Już cię miałem wzywać. To powiedz, kiedy zginiesz.
Już.
<laughs> Logiczne. P!ter!
O.
Zaraz będzie po ptokach.
Po ptokach? Ty nie możesz, ty nie możesz ciągle bronić? Ty, ty nie żyjesz?
Umarłeś? Nie, dobra, żyjesz.
Żyję. Ciągam tarczę.
P!ter!
Dobrze, już.
Bomby! Nie.
Aż kurde, zginęłem. Nie możemy się po prostu bronić ciągle?
P!ter, zginąłem.
Uciekaj. No uciekaj, kurde.
Ale ta walka jest ekscytująca.
Ubudu.
I to za mną.
Bum bum.
Czekaj, nie wchodź.
Czemu?
Chcę ich wszystkich rozwalić. Dobra, właź.
<laughs>
Nie, on mnie żre.
<laughs> Patrz na tego, tego. Z, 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 z rowerkiem, patrz. Dobra, słuchaj, ty bierzesz tarczę.
No.
Okej? Ty tylko wzmacniasz tarczę, ale nie naokoło, tylko przed siebie, okej?
Mhm.
Tylko błagam, ten czar weź. E. Szybko.
No tak o?
No, i, i, i wzmacniaj szybko. Patrz, patrz. <laughs> Wzmacniaj tarczę teraz znowu. Ale naokoło.
Teraz naokoło?
Tak, E, Shift i prawy.
Dobrze, wiem.
<laughs> Nie miało tak być. Już ja zrobię. Dobra, wzmacniaj, wzmacniaj.
Ja, ja wzmacniam.
P!ter.
Aha. No czekaj. <laughs>
Przeżyjesz, przeżyjesz. Dawaj, dawaj. Dawaj, szybko. No, ja... P!ter. No, no, no. Wzmocnij sobie.
Tak. No się zabijaj szybciej, no.
No już po nim. <laughs> Tradycyjna zapania przed tronem króla.
Det var Oders back trollman. Risikun kan era mer blodja man dedere. Here no Lucifer back attack.
I to chyba będzie koniec poziomu.
Dobrze.
Cieszę się.
Captain, prepare crime. Respect for Frost.
Błagam, koniec poziomu, błagam. Oj. O. No to co, kochani widzowie? No to do następnego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, więc na razie.
Na razie.